Halo, halo. Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony wcale nie Izak. I dzisiaj robimy opening po kryjomu. Robię to wyjątkowo w porannych godzinach, żeby Gaben jeszcze spał. A nawet jeżeli nie śpi, to nie będzie wiedział, kim jestem. Nick na Steamie to wcale nie Izak, żeby troszeczkę tutaj zamocić, żeby się nie połapał. No i chyba też nie wyglądam jak ja, prawda? Słuchawki są założone i bierzemy się w takim razie do openingu, słuchajcie. Kolejny opening pięćdziesięciu chroma case'ów. Są kluczyki, są skrzynki i zabieramy się chyba do roboty. E, słuchajcie, też napiszcie w komentarzach, jeżeli oczywiście macie ochotę, to napiszcie w komentarzach, czy kolejny opening chcecie kolejny chroma case'y, no bo ja tutaj otwieram te chroma case'y, żeby w końcu wydropił mi mój ulubiony nóż, czyli Karambit Tiger Tooth Factory New StatTrak. I tak czekam na niego i czekam, ale on nie dropi, nie wiem czemu. Nie rozumiem, po prostu nie rozumiem, czemu nie dropi. E, czy chcecie mieć na przykład opening po dziesięć skrzynek, czy tam po pięć skrzynek z każdej różnej operacji, czy tam z każdej różnej skrzynki, bo takiego openingu jeszcze nie robiłem i może fajnie byłoby w końcu coś takiego zrobić, żeby sobie urozmaicić, chociaż chciałbym tego Karambita Factory New StatTrak, StatTrak Factory New Tiger Tooth, o właśnie. E, tutaj może na tym openingu w końcu wydropi, no przecież to jest pięćdziesiąt chroma case'ów, więc zawsze jest na to szansa, słuchajcie. E, także zabieramy się do roboty. Chyba, tak, prawda? Dzięki wszystkim serdecznie za łapki w górę, bo te łapki w górę motywują mnie do kolejnych openingów. I już nie będę przeciągał, bo wiem, że chcecie już ten opening zobaczyć. Także bierzemy się do roboty. Unlock container. Pierwsza skrzynka, słuchajcie. pięćdziesiąt chroma case'ów jak zwykle. No i liczymy na to, że w końcu będzie kosa. O, tam był StatTrak, men, men, nie Mendy, tylko Muertos. Pierwsza skrzynka to Sound of Serenity. Tak jest. Początek dobry. Skin fioletowy. Well worn, ale jakoś to jest nieważne, bo to i tak idzie do, do kontraktu, więc to wszystko mam gdzieś tak naprawdę. Bierzemy się do roboty dalej, zobaczymy, co tu jeszcze wypadnie. Scar Grotto, właśnie, przecież jeszcze jest licznik Grotto, powinien być licznik Grotto. Dokładnie tak, zapomniałem o tym, słuchajcie. Już odpalam wam licznik Grotto, żeby to było koniecznie. Okej, i teraz jest pierwszy. Pierwszy Grotto, rany, cóż za błąd, cóż za fatalna pomyłka. Całe szczęście, że wypadło Grotto od razu na początku, żeby mi przypomnieć o tym, że przecież Grotto chce się czuć kochane, chce się czuć potrzebne. No tak to jestem Grotto. No, nie będzie Dual Beretów, będzie Deadly Poison. Ale okej, początek jest nie najgorszy. No, wypadł fioletowy skin, wróżba niezła. Wypadło Grotto, Factory New. No nic, tylko otwierać dalej, słuchajcie. Naprawdę nie, coś czuję, że to będzie najlepszy opening w historii, bo dzisiaj zmieniłem godzinę otwierania. Dzisiaj robię to, no rano jeszcze, jak dla mnie. Po dwunastu godzinach snu. Kolejne grotto, słuchajcie. Cztery skrzynki, dwa grotto. Nie jest źle. Nie jest źle. Ale zaczynam, mam wrażenie, znaczy zaczynam mieć wrażenie, że Gaben się szybko połapał, że to jednak ja, cholera jasna. Bardzo szybko się połapał, słuchajcie, że to chyba jednak jestem ja. O, była W P. Man of War. A mi wypadnie Cherry Mary Katakumby.
No fenomenalnie po prostu, fenomenalnie. Kurczę, i po co to wszystko? No po co sobie zmieniam nick? To wcale nie Izak. Po co to wszystko? Po co moje włosy i okulary i czapka? Skoro Gaben i tak wie, że to ja i mi rzuca grotto i jakieś hałowate skiny. Po prostu dramat, dramat. No ale słuchajcie, wciąż wierzę w to, że to będzie najlepszy opening w historii, ponieważ... Jest kosa! Jest kosa! Kosa mi wyleciała z Kirby. Chodź zobacz. Trochę gówniana, ale, ale dobrze jest i chyba, i chyba Factory New. Ten strój, kurde, to jest to!
To chodź, teraz otworzysz kokosa.
Kochanie, teraz robię opening, idź stąd. Znaczy, zaraz przyjdę, kochanie, otworzyć ci kokosa. Doppler Factory New. To nie, no to nie, nie jest warte tysiące euro, ale zawsze, słuchajcie. Aż kurde sobie zobaczę. Ja pierdzielę, Skarbi, kosa, w końcu mi pada kosa, Boże! A jednak się Gaben nie połapał. Ja pierdzielę. Doppler, okej. Good Knife Doppler, sto osiem euro. Zawsze coś, słuchajcie, zawsze coś. O rany. Ale, ale aż się zestresowałem, bez kitu. No i jest kosa. Jest kosa. Kolejny Doppler, wcześniej też mi wyleciał Doppler. Kurde, to jest pierwszy opening pięćdziesięciu chroma case'ów, gdzie mi wylatuje, kurde, kosa po prostu. Coś fenomenalnego, no. Ja pierdzielę. O rany, już jest dobrze, słuchajcie. Jeżeli mi w piątej skrzynce wylatuje kosa, to lecimy dalej w takim razie. Kurde, to jednak, słuchajcie, po prostu w złych porach chyba otwieram te kosy, no bez kitu. Znaczy, kosy, skrzynki. Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, już jestem szczęśliwy, bo wyjdę na zero z tego openingu. To pierwszy opening chroma case'ów w historii, gdzie wychodzę na zero. Mniej więcej. Pewnie. Gdzieś tak. A tu jeszcze tyle skrzynek przed nami, słuchajcie, to jest coś fantastycznego, nie? Kurde, już tak na samym początku wylatuje kosa. Kurde, ale jaja, nie? Ale jaja, jaja jak berety po prostu. To tak z jeszcze jednym bym poprosił. Kurde, chociaż nie będę Gabena prosił, bo jeszcze się połapię, że to Izak. A to przecież to, to wcale nie Izak przecież otwiera te skrzynki. Kurde, nie, no nieźle. Nieźle. No szkoda, że ten kurde Gut Knife, a nie jakiś karambit albo coś, nie? No ale nie, no teraz to już tak narzekam, cholera jasna, bez sensu, no. No naj, najgorszy nóż z Dopplerów mi wyleciał, prawda? Ale kosa to kosa, jakby na to nie patrzeć. I powiem wam szczerze, że mi Gut Knife nigdy w życiu jeszcze nie wyleciał. Nigdy w życiu, to jest mój pierwszy Gut Knife w historii. Zawsze wylatywały mi jakieś karambity, bajonety M dziewięć zwykle. O, bajonet chyba też mi żaden nie poleciał, Flip Knife też mi żaden nie poleciał. I Huntsman jeszcze mi nie wyleciał żaden, ale to... Tych Huntsman case'ów chyba najmniej otworzyłem w ogóle ze wszystkich. No ale nie jest źle, słuchajcie, nie jest, nie jest źle.
Teraz oczywiście będą mi leciały same krapy, no ale, ale i tak już nie ma co narzekać, słuchajcie. To jest najlepszy opening chroma case'ów mój w historii. No wiadomo, wyleciał mi jeden M dziewięć Doppler, czy tam Bayonet, tak? M dziewięć Bayonet Doppler mi wyleciał na wróżbie, ale na openingu pięćdziesięciu chroma case'ów jeszcze nigdy mi już, już nie wyleciał, więc w końcu, słuchajcie, jest kosa. Grotto, kurczę, czy ja jakieś grotto nie przeoczyłem, nie przeoczyłem przez tą kosę i przez tą, przez to podniecenie? Chyba nie. Są trzy grotto, także wszystko się zgadza. Okej, lecimy dalej. Przedostatnia skrzynka. To jest taki syndrom przedostatniej skrzynki po tym M dziewięć Dopplerze i wróżbie w meczu Virtusów. Z T S M chyba, o ile pamiętam dobrze. Dobra, D jest kolejny Deadly Poison, czyli trzy trzy remis z Grotto. Ok, przedostatni kluczyk, przedostatnia skrzynka i kolejna kosa, patrzcie. No mogło być lepiej, ale co ciekawe, to Deadly Poison zaczyna przeganiać, kurde, Grotto. cztery Deadly Poison, tylko trzy Grotto, no nie jest dobrze. Ale z drugiej strony popatrzcie, że to też jest znak, że chyba jednak Gaben nie wie, kto tutaj otwiera te skrzynki. To jest to, słuchajcie, to jest to. No, to na pewno jest to, słuchajcie, bo to już jest pięć Deadly Poisonów, to oni się, on, on się pomylił. On się pomylił, naprawdę, on się pomylił, on nie wie. On nie wie. Czyli taki strój to jednak, kurczę, jest dobry pomysł, słuchajcie. To, to dzisiaj miałem nosa z tym strojem, żeby coś tutaj zmienić, słuchajcie. To jest to, słuchajcie, to jest to. Quicksilver. No dobrze, ale gdzie jakieś fioletowe skina? Gdzie jakiś różowy, bo jeszcze nie było żadnego. Przydałby się też jakiś, co? Zmieniamy troszeczkę schemat w takim razie, otwieramy skrzynkę gdzieś tam z innego miejsca. De- De- Desert Eagle Naga, okej. Do kontraktu się na pewno przyda, prawda? Lecimy dalej. No ale cóż, na pewno kosa będzie na... O Boże. No było blisko, kurde, Dragon Kinga, było blisko. I znowu, kurde... Ej, co to jest w ogóle? Patrzcie, to już jest ile? Sześć tego? Sześć. Nie no, masakra. A Grotto zostaje w tyle. Dobra, będziemy mieli dwadzieścia skrzynek za nami za moment chyba. Ojejku, jejku. Quicksilver. Dobra, zostało nam trzydzieści case'ów. Tutaj może być jeszcze kosa, nie? Może być kosa jeszcze jak najbardziej. Ja w to wierzę, że kosa może być. No zobaczymy. Ej, znowu, kurde, Deadly Poison. Co, coś tutaj się dzieje niedobrego. Naprawdę coś się dzieje niedobrego. Mógłbym się chociaż jakoś uczesać troszeczkę, bo te włosy takie, wiecie. No chociaż może to takie modne teraz, taki chaos na głowie. Zresztą bardziej siano w sumie, ale... Co tam? No, StatTrak... Nie! <laughs> Co jest z tym Deadly Poison? Kurde, no już Desert Eagle ze StatTrakiem to już zawsze jest jakieś tam pięć euro do przodu, nie? Ale kurde, no. Jest kosa. Przynajmniej jest kosa. To jest, słuchajcie, ten dobry motyw. Jak tak dalej pójdzie, to może jeszcze wydropi jedna i będę już naprawdę w stu procentach szczęśliwy wtedy. To już chyba faktycznie można sobie zrobić openingi różnych skrzynek na luzaku.
Wracamy do przedostatniej skrzynki. Kurde, no jeszcze jedna taka. No, jest grotto w końcu, no jest grotto, kurde, grotto, ile miałem na ciebie czekać? Cholera, już się stęskniłem za tobą, grotto. Na szczęście, na szczęście grotto jest. A może teraz pójdziemy przedostatnią, ale od końca, w sensie, że drugą. Może to będzie szczęśliwe. Ej, do, ej, co jest ten Deadly Poison? To jest jakiś, jak to jest jakaś pomyłka, naprawdę. Ej, zobaczcie, ile tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jeju, to jest w ogóle masakra kompletna. M dwieście czterdzieści dziewięć w ogóle nie leci. Praktycznie. StatTrak Grotto, no to jest kolejne Grotto, to już piąte, tak? No to nie, no to nie jest tak fatalnie jeszcze. Grotto ze StatTrakiem, field tested, co prawda, ale zawsze. Okej, lecimy. Lecimy z tym koksem dalej. Czary Mary katakumby po raz kolejny. Nie wiem, to chyba dopiero drugie katakumby, nie? Albo trzecie? Drugie? Drugie. Trzecie. Dobra, trzecie katakumby. Okej, nie jest źle. Jest i system lock. Jest i system lock. Ale to dopiero drugi system lock. Skin, który się tak Paulince bardzo podobał. Okej. Ojeju, jeju. Nie było żadnego różowego skina jeszcze, nie? No jest jeden czerwony, więc nie mam co narzekać. Znaczy kosę, ale... Ale jakiś jeden różowy też by się przydał chociaż. System lock znowu. Kurczę blade. <laughs> No i znowu system lock. No szału nie ma już w tym momencie, co? No początek był do openingu dobry, ale teraz jest po prostu... Zaczyna się robić tak jak zwykle, nie? Chyba ktoś Gabena obudził po tej kosie. Chyba gdzieś tam mu alarm zawył w domu. Obudził go po prostu. Wstał i to, a co ty cwaniaczek jeden. No ale już odebrać mi mojej kosy. Ej, co tu się stało? Patrzcie, jakieś dziwne rzeczy. Jejku, ale, ale ciekawe. Mam, <laughs> mam dwie strony. Co się stało? Obraz się przesunął chyba. Mam dwie strony na jednym miejscu właściwie. Ej, nie, ten opening się popsuł. Opening się popsuł po tym fajnym początku. Kurczę, ale dziwne. Jejku, ale, ale czary w ogóle. Dobra, naprawiło się na szczęście. Okej, dobra. No i jeszcze coś, no jakiś chociaż jeden, jeszcze jeden, już nie potrzebuję kosy, już, już mi starczy kos, ale jakiś różowy skin chociaż. Jakiś Dragon King by się przydał, taki wiecie, na giveawaya. Bo ten Dragon King jest ładny w sumie.
No lecimy dalej. M dwieście czterdzieści dziewięć, System Lock. To nie jest mój Dragon King, którego ja chciałem. To nie jest to. Kurczę, i tak czas, czas leci przy tych skrzynkach, cholera jasna. A mi się w ogóle Manowar się dzisiaj pojawił bardzo... Pojawił się bardzo często, nie? Tak na samym początku, jak przelatywało. Taki Manowar mógłby mi polecić. Chatterbox teraz wyleciał Paulince chyba. Na openingu. Jak otwieram z Paulinką. O! Jest Muertos. No zawsze to jeden różowy skin, słuchajcie. Zawsze coś. Zawsze do przodu, nie? I to chyba jakaś niezła jakość. Nie, no field testy. Ale czasami te field testy są naprawdę ładne. Zobaczcie, to wygląda jak Factory New właściwie. Zupełnie jak Factory New. Nie widzę żadnych zadrapań tak naprawdę. Nie wiem, co to jeszcze zobaczę sobie kosę przy okazji, jaki to pattern dokładnie. Taki pół na pół, nie? pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Może sześćdziesiąt czterdzieści tego różowego. Nie no, pa- pattern ładny, podoba mi się. Przynajmniej Factory New, ale... Ale też mogło być lepiej, nie? Kosa ze StatTrakiem też mi nigdy nie wyleciała w sumie. Quicksilver. Okej. I tak powoli zbliżamy się do końca, chyba dwanaście skrzynek zostało, nie? A jeszcze jest szansa na coś dobrego. Jest Dragon King, jest Dragon King, jest Dragon King. Znowu różowe skiny, czyli znowu pod koniec robi dobrze, chociaż jakość chyba jest jakaś well worn. Nie no, field tested, ale ten, zobaczcie, ten field tested, zobaczcie, tutaj jest starty, tu jest starty, tu jest starty. Tutaj w miarę, w miarę w porządku. No ale w porównaniu do tego Muertosa, który jest właściwie idealnie jak Factory New, to jest w ogóle śmieszne, nie? Ale tak to jest z tymi field tested właśnie. Jak się, jak się ma szczęście, to się trafi naprawdę taki jak normalnie, jak Factory New praktycznie. Ale okej, to, to słuchajcie, mnie napawa optymizmem, bo te ostatnie skrzynki się robią też ładne, więc może będzie coś jeszcze ciekawego. Czary mary, czary mary, czary mary katakumby i będzie zaraz kosa, słuchajcie, zaraz coś czuję, że będzie jeszcze jedna kosa. No to byłby po prostu opening najlepszy w historii, gdyby wyleciały mi dwie kosy na jednym openingu. To byłoby coś fenomenalnego. Chociaż w sumie jak jest jedna kosa na jednym openingu, to już tak jest rekordowy opening, więc Chroma Case'o przypadkiem. Dobra, jest śmiertelna trucizna, czy tam jak to się nazywa. Po polsku ze StatTrakiem. Tego jeszcze nie było. Okej, system lock. Dobra, lecimy dalej. StatTrak system lock. Nie, to może jednak było... Chyba była tylko ściema, słuchajcie. Niestety.
Kurczę blade. No i jeszcze będzie Grotto. Właśnie, czy ja jakiegoś Grotto nie przeoczyłem, bo to już jest sześć Grotto według tych danych, ale chyba nie przeoczyłem żadnego. Grotto raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest sześć, jest sześć, zgadza się wszystko, pięknie, fantastycznie. Lecimy dalej w takim razie. Opening kontynuować trzeba oczywiście i będzie Quicksilver. Kurczę. No niestety. Ale słuchajcie, to naprawdę to będzie pierwszy opening Chroma Case'ów, gdzie wychodzę na zero. Pierwszy w historii openingów Chroma Case'ów, o, znowu był Manowar, gdzie wchodzę na zero. Więc nie ma tragedii. Jestem szczęśliwy, naprawdę jestem szczęśliwy. To jest fantastyczna informacja wręcz. Zostały cztery klucze, cztery, cztery skrzynki. Także niestety zbliżamy się do końca. Chociaż wtedy za, za piątym miejscem wyleciała kosa, to może teraz gdzieś tam też pod koniec. O, jeszcze jest Grotto. No Grotto próbuje walczyć z tym, z tym Deadly Poison, ale już chyba nie ma szans wygrać, nie? Musiałoby, teraz musiałoby wypadać Grotto za każdym razem. No zobaczymy, czy się Gaben połapał w takim razie, czy nie. Że to Izak otwiera skrzynki. No, chyba się jednak nie połapał. Bo Grotto nie ma, tylko N dwieście czterdzieści dziewięć. Dobra, słuchajcie, niestety. Zostały dwa kluczyki. No nie wiem, czy to będzie jeszcze jakaś kosa. Coś już, już zaczynam, zaczynam tracić wiarę, że będzie kosa, słuchajcie. No przynajmniej fioletowy skin zawsze do kontraktu. Zaraz kontrakty też oczywiście zrobimy, czy tam jeden, czy kilka. Znaczy, kilka zrobimy z tych niebieskich, jeden z różowych, czy jeden z niebieskich pewnie. Z fioletowych. Brr. Ostatnia skrzynka, słuchajcie, ostatnia skrzynka będzie... Oj, Deadly Poison po raz kolejny, tak, Deadly Poison, no to jest niesamowite, słuchajcie, ile tych Deadly Poisonów wypadło, zaraz sobie policzymy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. O rany. Nieźle, słuchajcie, jedenaście, kurczę blade. Dobra, robimy sobie w takim razie kontrakty. Najpierw trzeba się pozbyć tych wszystkich gównian-, gównianych skinów. O rany, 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 rany. Dobra, dajesz mi tam cokolwiek. Urban Shock. No nie wypadło w sumie. Ale dobra, tego się nie zrobi. Okej. To sobie zostawiamy oczywiście. No, okej. Nie mogę trafić nawet w ten. Przez te okularki chyba. Okej. Grotto Field Tested to tak. Ja sobie zostawiam tylko te Factory New. Grotto. Dobra, Desert Eagle Naga, Spoczkens, Quicksilver, Grotto. To jeszcze jest Field Tested, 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 Field Tested. Ile tego jest, kurczę blade?
Desert Eagle Naga. Ja, ja uważam, że kurczę, z moich kontraktów Grotto powinno wylatywać, yy, powinno wylatywać kosa. Tak powinien Gaben ustawić. Minimal Wear. A, dobra, to już są Factory, to już to zostawiam sobie. Bo te Factory New Grotto to będą dla ludzi. Jest tam jakiś dodatek do jakiegoś giveawaya czy coś. Dobra, to są wszystkie. Widzicie już, ile mam tych Factory New. Trochę tego jest, co? A, jeszcze tego trzeba zrobić kontrakt. Akurat chyba się... Akurat styknie idealnie. Dobra, i zrobimy sobie jeden kontrakt jeszcze z fioletowych skinów. Mam nadzieję, że wystarczy, w razie czego sobie coś dokupimy po prostu. Także lecimy z tym. Desert Eagle Naga, Urban Shoki, Malachite. Dobra, i South of... Może sobie jednego Deagle'a zostawimy jakiegoś Factory New, jeżeli jest. O, nie będzie. Wywalimy sobie to koniecznie. Dobra, słuchajcie. To wcale nie Izak. <laughs> Supreme Master First Class. Um, to nie Izak. Mam Muertos. Muertos jakoś minimal wear zawsze coś, słuchajcie, będą na giveaway. No słuchajcie, tak się kończy ten opening, tak właściwie. E, Grotto ze sta-, Grotto ze StatTrakiem, a to jest field test. Ale tak, trzy Grotto Factory New, jeden Grotto ze StatTrakiem, Muertos razy dwa, jeden z kontraktu, a to jest field tested, jeden field tested M cztery A cztery Dragon King, jest oczywiście kosa, więc słuchajcie, nie jest źle, wychodzę mniej więcej na zero, jeżeli chodzi o ten opening. Pierwszy opening Chroma Case'ów w historii, gdzie wychodzę na zero. Fantastycznie! Tak jest. Słuchajcie, teraz możecie pisać w komentarzach, ojej, możecie pisać w komentarzach, jak tam uważacie, co na kolejnym openingu. Łapkujcie w górę oczywiście, jeżeli chcecie mieć kolejnego, kolejny opening jakoś wkrótce, nie, w niedługim czasie. No i cóż, jestem mega zadowolony, mam nadzieję, że wy też się cieszycie moim szczęściem, że w końcu wyleciała kosa. Doppler, po raz pierwszy Gut Knife Doppler mi wyleciał, po raz pierwszy Gut Knife mi wyleciał, więc zawsze coś. A ja się żegnam z wami, dzięki serdeczne za oglądanie tego kolejnego openingu Chroma Case'ów. Tymczasem trzymajcie się, strzała, cześć!